Chcemy słuchaczowi zafundować podróż, w której poprzez słuchanie on będzie sobie wyobrażał pewne rzeczy, ale to nie będzie mu przedstawione w dosłowny sposób. My chcemy tym morzem zainspirować. W przypadku sztuki dźwiękowej był to dość świadomy wybór artystów. Zaprosiłem trójkę ludzi z Elbląga, z którymi przez długi czas współpracujemy, z którymi mamy bardzo, bardzo dobry, wspólny i spójny język artystyczny. Wiemy po prostu, czego chcemy. W osobie koordynatora, ale także artysty, który bardzo dużo wnosi do tych warsztatów, Krzysztofie Topolskim, widzę właśnie taką jedną z większych sił napędowych, bowiem on jest bardzo ciekawą osobowością, jeżeli chodzi o twórczość standardową. To jest człowiek, który ma niesamowite pomysły i po prostu on słucha, on potrafi naprawdę słuchać i potrafi tym słuchaniem zarazić innych.
No oczywiście nagrywanie też jest rodzajem takiej sztuki, kreacji i to tworzenie moim zdaniem zaczyna się już po prostu w momencie decyzji, nie tyle nawet co chce się nagrać i dlaczego, ale też co się chce jakby stworzyć przez to nagranie, bo każde nagranie jest rodzajem włożenia dźwięku w pewne ramy, czyli jakby w pewien sposób już zniekształcenia rzeczywistości, czyli sztuki.
Ja chciałem jakby też zasugerować tutaj uczestnikom warsztatów, czyli jakby zwrócić uwagę na to, że w nagrywaniu tak naprawdę najważniejsze jest słuchanie.
A jeżeli chodzi zaś o Rosjan, czyli o Danila Akimowa i Sergieja Iwanowa, no to także to są, kurczę, artyści, którzy przez wiele lat zajmowali się sztuką, którzy tak naprawdę sztuce dźwiękowej, sztuce soundartowej, no poświęcają teraz prawie 100% swojego czasu. Oni tym żyją i to widać nawet po tym, jak oni tutaj chodzą, słuchają, niekoniecznie nagrywają, bo oni robią to bardzo świadomie. Oni nagrywają po prostu każdy dźwięk tak jak oni to słyszą. Złapanie dźwięków to jest bardzo trudna sprawa i znalezienie odpowiednich technicznych rozwiązań. No może nie tyle przysporzyło nam dużo problemów, co wiązało się z taką uniwersalnością zakupu. No bowiem jak widać, najbardziej uniwersalną jest nagrywarka ręczna, która jest poręczna, dyskretna, nie robi jakiegoś takiego zamieszania wśród nawet pasażerów, ludzi, a jednocześnie pozwala na rejestrację naprawdę fajnych dźwięków oraz w miejscach, gdzie nie jesteśmy w stanie rozstawić jakichś takich wielkich mikrofonów i innych urządzeń. Po prostu poręczna nagrywareczka i ona jest głównym sprawcą tak naprawdę całych warsztatów. Do tego doszło parę rzeczy typu hydrofon, o który nas zupełnie zaskoczył i troszeczkę zbił z tropu, bo się nie spodziewaliśmy się, co drzemie pod wodą. Tego nie jesteśmy w stanie usłyszeć. Bo wkładamy hydrofon do wody i nam się zupełnie inny świat jawi. My tego nie słyszymy i nagle zakładamy słuchawki, a tam nie wiadomo, co się dzieje. Coś niesamowitego, jakieś takie dziwne przestrzenie dźwiękowe.
Dobra. No widzicie, jesteśmy w pracy, także tutaj cały czas coś się dzieje. Zobaczcie na minę Krzysztofa, który przed chwilą nagrał materiał, zarejestrował za pomocą hydrofonu. Zadziwiony jest <laughs> brzmieniem i dziwnością sfery wodnej podczas nagrania.
No i wydaje mi się, że jest ciekawie. Znaczy na pewno te nagrania są dziwne po prostu, nie? No to mi się podoba. Znaczy są w pewien sposób abstrakcyjne. Takie, bo niskie częstotliwości się fajnie nagrywały. Nawet jak ktoś kopnął na przykład w barierkę, no to drganie przechodziło przez wodę do hydrofonu i to było słyszalne, ale żadne, na przykład albo jak one skakały tu do wody, albo jakieś uderzenia o beton, to się nagrywało, ale żadne głosy się nie nagrywały. Także ja zupełnie w innej przestrzeni akustycznej operowałem. I to też mi się podoba, że jakby to podwodna przestrzeń akustyczna jest zupełnie czym innym, nie?
To znaczy, no, oczekiwaliśmy, że będzie to inne, ale nie na tyle, prawda? Nas zaskoczył sprzęt, który okazał się naprawdę fachowy w tym środowisku. Bo jest po prostu do tego stworzony.
Dźwiękowych, więc trzeba by sprawdzić na przykład, jak byś wsadził na 10 metrów go, co tam by się działo, nie? Na przykład z pomostu jakiegoś.
Myślisz, że to się po prostu zmienia zupełnie wtedy spektrum takiego mikrofonu?
Nie wiem, no. No na pewno są inaczej fala pracuje, nie?
Znaczy,
Troszkę go może wciągniemy.
to czekaj, tu ja muszę zrobić taki... Przed nami kolejne nagrania. Tutaj duża szkoda, że ktoś po prostu mówił, chociaż to może też mieć artystyczny wyraz, bo jest to bądź co bądź jakaś opowieść o Bałtyku, prawda? Teraz się wybierzemy na plażę i tam spróbujemy coś zrobić. Spróbujemy zrzucić z molo i zobaczyć, jak się zachowuje hydrofon. Oprócz tego chłopaki spróbują jeszcze ponagrywać dźwięki za pomocą tego dużego mikrofonu.
Byśmy tam poszli bardziej koło tych kamieni.
Idziemy, idziemy tam właśnie.
Bo tam chyba ciekawiej będzie, mi się wydaje.
To idziemy na molo.
Tutaj nie ma w ogóle tych dźwięków, ich nie słychać. Wkładam hydrofon, pojawiają się takie dźwięki, których tutaj nie ma, które tu nie dochodzą do uszu. Na przykład dźwięk silnika statku, który jest po prostu 500 metrów stąd. Ja go nie słyszę, a przez wodę po prostu to jest. Więc wkładasz i po prostu jakbyś zanurzała się w innej przestrzeni dźwiękowej. To jest ciekawe.
Podróż takim dużym statkiem po morzu, z jednej strony ciekawe wydarzenie, z drugiej dźwiękowa przygoda, bo nikt nie mógł sobie przewidzieć tak naprawdę, jakie dźwięki tutaj zastanie.
Słychać, słyszę, jak on pracuje bez przerwy. 24 godziny na dobę nie mogę się rozstać z tym dźwiękiem właśnie pracy. Takiej mowy promu.
Before sitting on fear, I don't know what I want recording. So I just walking and so listen and catch something.
Nagrywam tutaj dźwięki industrialne, czyli maszynowe i chcę stworzyć z tych dźwięków jeden wielki taki jakby zapis miejsca, który będzie się składał z poszczególnych właśnie ścieżek i te ścieżki będą, nakładając się, tworzyć jeszcze inną przestrzeń. Taki mam pomysł.
Głośno. W maszynowni było strasznie głośno. No wrażenie na pewno takie, jeżeli chodzi o techniczność, tak, ale ciekawostką była właśnie taka pewnego rodzaju rytmizacja pewnych dźwięków.
Nadająca rytm jakiś taki ciekawy, pędzący do przodu, a jednocześnie zapach dziwny i w ogóle warunki takie niesamowite, gorąco, ciepło. Przemieszczaliśmy się to z jednego urządzenia do drugiego urządzenia. Dzwonki alarmowe, po prostu niesamowite ilościowo spektrum dźwięków. I próbowaliśmy to w jakiś sposób ogarnąć i zarejestrować. No myślę, że nam się udało, że jakiś tam zamierzony cel wizyty w maszynowni się udał. Podobnie zresztą było z wizytą na mostku kapitańskim, gdzie takie swego rodzaju pewne czynności, komendy również nadawały jakiś taki rytm, ciekawy rytm zdarzeń dźwiękowych.
Pojawiły się dźwięki samego sprzętu, jak przemawia sam sprzęt. Tak jakby sprzęt odbierał komendy od kapitana, prawda?
Both excursion, special excursion. So one on to captain area, place, and to machine room. It was best places for different interesting sound. But in free place, so free public place. So maybe for me it's powerly place. It's back and listen in this moment very power sound from motors. Yeah.
Nagrywamy te dźwięki, ale już po części, część z muzyków, część z artystów siedzi w tej chwili w swoich kajutach i odsłuchują ten materiał i są zszokowani, że dźwięki często, często były niespodziewane, często zaskakujące.
Więc teraz z tego, co wcześniej nagrałem na promie czy w Helu, wycinam interesujące mi fragmenty, które da się w jakiś sposób zapętlić, czy które można później połączyć z innymi fragmentami. Na razie ich szukam, później mam zamiar je poustawiać w programie tak, że będę mógł sobie każdy włączać, kiedy będę chciał.
Yeah.
For me the best.
And what is the concept? Would you like to have a fragment of recording?
Of our trip, yes. Jak każdy z was gra? A bo słyszałem, że niektórzy na gitarze czy na efektach, ale na nim można grać bez PA, bez nagłośnienia?
Znaczy nie, na nim ja mam sampler. No nie, na nim nie.
No właśnie.
Ja myślałem o tych urządzeniach, wiesz?
Ale można? Żebyś sobie odtwarzał z tego głośniczka, tak?
Po prostu, nie? I później na przykład...
A weź odtwórz.
W ramach tych warsztatów mieliśmy bardzo ciekawą dźwiękową podróż przez Morze Bałtyckie dzięki jednej z sonar, która się
Galeria Akimowa, Sergieja Iwanowa, Klimacie bałtyckim, panel widziany z Kaliningradu, Galeria Akimowa, Sergieja Iwanowa. Dziękuję serdecznie Krzysztofowi Topolskiemu,
Arszynowi, dziękuję Line, dziękuję również stacji badawczej na Helu. Dzisiejszy wieczór wyjątkowo ranka i tutaj słyszeli nas na filmach. Zostajemy jeszcze przy tym klimacie bałtyckim. Panem Wiktorem.